Rozwój nauki i techniki zawsze ułatwiał człowiekowi życie, patrz Edison i żarówka. No poza przypadkami, kiedy nie ułatwiał, patrz żarówki energooszczędne. Oto motocykliniarstwo pokonało kolejny próg niemożności. Japońska firma skonstruowała motocykl z silnikiem napędzanym biopaliwem, który może być zasilany w trakcie jazdy, ponieważ zamiast fotela dla kierowcy pojazd jest wyposażony w muszlę toaletową. Czyli urządzenie niezbędne dla każdego motocyklisty. Why no? Dlaczego nie? Teraz nowego <laughs> znaczenia nabierze powiedzenie <laughs> gaz do dechy. Do tej pory można się było poruszać, jak to mówią, na piechotę, czyli per pedes. Teraz dzięki japońskiej konstrukcji możemy się poruszać per sedes. Wcześniej motocyklista, jak chciał ulżyć naturze podczas jazdy, to musiał robić jajmachę, nie? A teraz motocykliniarz będzie miał do dyspozycji motocykl Kawasaki, produkowany na japońskiej wyspie Honsiushu. Podobno firma Mercedes wypuści na rynek europejską wersję biomotocykla Samsedes. Nazwa na cześć greckiego wynalazcy toalety Samsedesa z Fekali. Motocykl z muszlą ma jednak pewne niedociągnięcia. Producenci powinni domontować sworzeń na papier toaletowy i oczywiście półeczkę na gazety.